Wiemy też, że po programie W życiu Agnieszki Kaczorowskiej trochę się namieszało. Jaką ty miałabyś radę dla niej? Bo wiemy, że też macie kontakt prywatnie z tego, co Agnieszka nam mówiła.
Przede wszystkim jakby chciałam trochę przekształcić to, co powiedziałaś, bo powiedziałaś, że namieszało się w jej życiu, a tak naprawdę wolę patrzeć na to, że w Agi życiu pojawiła się klarowność. I tak staram się podchodzić do życia. Nie jestem osobą, która daje rady z przestrzeni, jeżeli ktoś mnie nie pyta. Więc jeżeli Aga przyszła do mnie i powiedziała, Kasia, daj mi jakąś radę, to jej dam radę. Natomiast nie jestem osobą, która będzie dawać te rady w momencie, kiedy nie zadaje mi ona bezpośrednio takiego pytania.
A ty w takich sytuacjach, w sytuacjach, gdy rozstajesz się z kimś, jakie sobie dajesz rady, co praktykujesz w swoim życiu?
Staram się podchodzić do każdego rozstania jak do lekcji. Czego tak naprawdę uczy mnie to rozstanie, czego uczę się o sobie, bo rozstania są niesamowitą taką skarbnicą wiedzy o nas samych, jak reaguję, czy właśnie pokazuję palcem na drugą osobę, mówię, a bo ty mnie zostawiłeś, czy potrafię wziąć odpowiedzialność za swoje życie i powiedzieć, no dobra, po prostu nie byliśmy dla siebie. To też jest okej, tak, bo ja mam wrażenie, że bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś się z nami rozstaje, to my nosimy w sobie ogromne poczucie wstydu, że ktoś się z nami rozstał. A zaufanie do tego, że po prostu nie jesteśmy dla siebie i to jest okej.